Witam serdecznie wszystkich widzów. Zobaczcie, jeden z najmłodszych par w naszym programie Good Luck Guys, czyli Kacper i Angelika. Witam was serdecznie.
Hejka.
Chyba nie tacy najmłodsi.
O Jezu, chciałem was odmłodzić, żeby było, że wiesz, staruchy, a my młoda energia.
Ja mentalnie młoda się czuję także.
Czyli jeszcze 18 lat.
No, ja bym sobie dała tak 22.
22. Ty też byś, ile byś sobie dał?
No tyle, co mam.
Czyli tyle, co masz. Ja, nieważne ile. Dobrze, powiedzcie mi, co było najtrudniejszego w tym programie? Zanim przejdziemy do lżejszych pytań, może zaczniemy od takich trudniejszych. Co było najtrudniejszego w Good Luck Guys?
Dla mnie przede wszystkim to, że ja jestem taką osobą, że ja po prostu bardzo mam swoje zaufane grono ludzi wokół siebie, a tam jednak poszłam do programu i nie wiedziałam, kto będzie i nie wiedziałam, czy z kimś się dogadam i jak się odnajdę.
Ale Kacpra już znałaś wcześniej.
Kacpra znałam. Tak. Okazało się ogólnie, że znam wiele osób. Tak myślę, że z połowę znałam przed programem, połowę poznałam w programie. Ale to było tak trochę taka obawa na początku. Rzeczywiście, kto będzie i co mnie tam spotka.
Jakie ty miałeś obawy, Kacprze?
Obawy? Może nie obawy. Na miejscu trochę może brakowało mi też tego, że cały czas dookoła są ludzie, a ja czasami lubię pobyć sobie samemu, więc
To mogłeś uciec do tej chatki, posiedzieć, pomedytować, posłuchać głosu dżungli jak twój kolega Stifler.
właśnie chodziłem sobie po plaży, gdzieś tam chodziłem po dżungli, szukałem jakichś ciekawostek, w taki sposób zajmowałem sobie czas. No i oczywiście ukochanej mojej mi brakowało na miejscu.
Brakowało, czyli pozdrawiamy serdecznie Young Leosię. Zresztą miałeś koszulkę, to było niezłe lokowanie produktu.
Nie, to są już niedostępne produkty.
Już nie? Czyli to jest taki wyłącznie jedna sztuka wyprodukowana dla ciebie i nie ma.
Nie, to był jakiś drop tam parę lat temu i tą koszulkę dostałem od teściowej, która ukrywała przez lata i oddała mi ostatnią sztukę.
Ale czas, zobaczcie, idealny, idealny zięć, to chyba tak się powinno mówić. Słuchajcie, ważna sprawa, bo patrząc na wasze zmagania, naprawdę dawaliście sobie świetnie radę. Wy mieliście jakieś treningi przed tym programem, że powiedzieli, słuchajcie, do tego programu musicie trenować cardio, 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 siłka, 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 albo basen.
Nie, ja ogólnie na co dzień ćwiczę, więc byłam jakoś tam przygotowana, ale stricte specjalnie przed programem nie przygotowywałam się jakoś inaczej.
A ty, Kacprze, bo ty wiesz, walki w federacjach freak fightowych, więc sport nie powinien ci być obcy.
No to ja też raczej na co dzień ćwiczę. Staram się być w jakiejś tam formie, może nie zawsze w szczytowej. A ja też czasami sobie do snu odpalam jakieś survivalowe rzeczy, więc specjalnie do tego programu się nie szykowałem, ale tak to interesuje się mniej więcej.
Byłeś jako jeden z nielicznych uczestników, który brał sprawę w własne ręce. Chyba jeszcze Kubańczyk na coś takiego, że idziesz sobie na spacer, o, przyniosłem wam owoce, o, tutaj spróbujemy coś złowić. Powiedz mi, ty od zawsze, od dzieciaka miałeś taki imperatyw, że wychodziłeś przed szereg, bo oglądając te trzy odcinki, które miałem przyjemność obejrzeć, to tak wyglądało, że Kacper to nie jest taki typowy influencer, założone rączki, zróbcie wszystko wokół mnie, tylko Po prostu działałeś, była potrzeba, przyniosłeś jedzenie.
No ja myślę, że to po tacie mam coś takiego. Mój tata nie potrafi na dupie usiedzieć, tylko cały czas coś musi robić, więc ja to samo, jak był wolny czas, to zbierałem sobie opał na ognisko, drewno, chodziłem z tą maczetką i to mi w sumie sprawiało przyjemność większą niż siedzenie i patrzenie, więc tak po prostu mam.
Powiedzcie mi, program Good Luck Guys was zbliżył czy oddalił? Bo tak jak wcześniej na początku naszej rozmowy powiedziałeś, że już się znaliście wcześniej.
Myślę, że ani to, ani to. W sumie mieliśmy zawsze dobry kontakt, zawsze znamy się dobre parę lat tak naprawdę. Więc tutaj po prostu w programie się dobrze dogadywaliśmy, ale też, nie wiem, nie kłóciliśmy się, więc nie było sytuacji, żeby nas ten program jakoś poróżnił.
Zgadzasz się?
No ani nie oddalił, ani nie przybliżył.
Okej, czyli można powiedzieć Konstans. A teraz Angeliko, powiedz mi, czy Justin Bieber poradziłby sobie w takim programie?
Ojejku, nie wiem. Myślę, że w obecnej sytuacji, jak ma teraz dziecko i ogólnie zrezygnował z koncertów, to myślę, że on fizycznie trochę ciężko ostatnio, więc na ten moment chyba nie, ale
Z którą parą wam było najbliżej? Bo często widziałem Misiek, Marcela, razem tworzyliście całkiem taką zgraną paczkę. Czy jeszcze jakiś był duet, z kim było wam najbliżej?
Myślę, że to się zmieniało w trakcie i dlatego warto obserwować program, bo
A, zobaczcie, widzicie, jak gość umie w PR.
są przetasowania i to myślę, że będzie ciekawe.
jest zmiana o 180 stopni potem.
Naprawdę? Jezu, to ja tylko 3 obejrzałem, czyli jak będzie więcej? Jezu, to ja bólu głowy dotrzymam.
Tam się będzie się działo.
Dostanę.
Z odcinka na odcinek będzie coraz ciekawiej.
Zgadzasz się ze mną?
Z tobą, z Angeliką się zgadzam.
Czyli można powiedzieć, to jest piękne podsumowanie. Angelika i Kacper zgadzają się ze sobą. Ten program ich wiele nauczył, wyszli ze strefy komfortu, ale przy okazji bawili się świetnie. Kacper Błoński, a Angelika Mucha. Dziękuję wam bardzo za rozmowę i życzę samych sukcesów. Kłaniam się, kłaniam się. Dzięki, hej.